Witam ponownie. Jedziemy. Królowa ma swoje zadanie. Inkslow. O, Inkslow jest taki trochę ranny. No dobra, jedziemy na tego. Co to? Ach, to jest ten na tym wilku. Co wspaniale tu poradził. To jedzie na dół też. Tutaj. No i co tu jeszcze mamy? No, tura poszła. Co tu jeszcze mamy? Tu jest armia. Tego Hajtana tu. Ingrys jakiś. To takie to akurat magiczne, ale to no, poradzą sobie chyba. Hajtan wyjeżdża z miasta i atakuje to. To tylko takie jedno? No to pokonacie to? Ciosem jeden? Nie. Nie, ale na szczęście nie oddało. O, jednego konika załatwiło, no. Tu trochę ich podlecz. Możesz tak na odległość, nie? Ty dojedziesz tu? Tu. Tutaj dojedź. I teraz ich podlecz. Pierwsza pomoc. No. Gwardziści. No dobra. Po sprawie. Ach. Potrzebuję zrobić rozpoznanie. Co to jest? To jest wieża? No to weź to zdobądź. Aha, tu postawił... Co znowu? No, aha, to aż przepracowaliśmy. Nowe robimy wynalazki. Ojejkuś. Wojenne? To już wojennych prawie koniec. Może magiczne jakieś.
Ile nam brakuje do następnego? 4. No dobra, magiczne. Najwyżej jakiś heros przyjdzie, chociaż już nawet nie chcemy żadnego. Dobra, to jedź tą drogą dalej w tą stronę. Pokaż mi, co tu jest. Tu, w tą stronę. Dobra. To miasto nic nie pracuje. O, to jest moje główne miasto, które... To pracuje, uniwersytet zrobi, które wojska tworzy. Okej. Trochę chciałem zobaczyć oddziały. Królowa. Królowa pojedzie gdzie trzeba, tak? Tam chce jechać. Inkslow. Tu jest gniazdo i w ogóle, no to zdobądź to. Tak, pokonaj to. Jakieś węże, wężowe stwory. Takie coś ci kiedyś pokonało, Inkslow, bodajże pamiętam. Teraz będziesz miał okazję się zrewanżować. Już masz teraz kawał armii. Kiedyś tak na jednego Inkslowa napadli. To ma pierwszy ruch, on ma inicjatywę. Ojejkuś. Jeszcze na katapultę. No, gdzie na katapultę? Gdzie na katapultę? Może najpierw te kobry. Co to jest? Tu jest jakiś magik. Tutaj mi siedzi. Wszystkich przeklął. Ale cwaniaczek, no. A potrafisz skakać, magik? Nie bardzo. Ale nas przeklął. Jejkuś, w tym przekleństwie, w tym dymie nic nie widzę. No dobra, jednak trafiają. Nadża. No jednak trafiają. Mhm. Dobra. Inkslow. Co ty potrafisz, Inkslow? Stun? Blizzard? Blizzard! Jejku, zapomniałem o tym twoim Blizzard. Ciekawe, czy on wytrzyma Blizzard. Tak, wytrzymał Blizzard. A jak odpornością na ogień, przyjacielu? Gorzej, prawda? No, jeszcze stoi. Stoi na nogach jeszcze.
Okej. Hajtan, nie. Inkslow. Tu jest gniazdo, które musisz... O! Już nie ma. To już chyba na nim stoisz. Kaldera jakaś. Zobaczymy, co tu jest dalej. Postawimy monolit. Ojejkuś. Jakieś demony wykryłeś. Dawaj na demony, tutaj. O. A tu jest wieża tego nieprzyjaciela. Kto to jest? Królowa. A to? Zdobądź mi tą wieżę. A bo tutaj są zasoby, tak? Aha, pieski chciał mieć. Uuu. No dobra, to to przejmujemy. To też przejmujemy. A my przyjmiemy też tą wieżę. Pokaż mi, co tu się dzieje. Ołtarz, ale nie wzięty. I wkraczam. Królowa dojechała. No dobra, no to jedź. Tutaj normalnie jest smok, no. No jedź, nie możesz? Teraz co jeszcze? Teraz jeszcze... Uj, zbudowaliśmy jakąś konstrukcję. No, nie wiem, nie mogę... Nie mogę tu wjechać, no. Teraz z kolei tamto coś. No nie, zobaczymy w następnej turze. O, to mi się już stanęło. Nefpriden. Coś potraficie? College teraz proszę zbudować. Ojejku, oddziały mi ruszyły. Dobra, co to jest? Hajtan. Koło ciebie ktoś stoi. Jakieś królestwo. Pokonaj to. Hajtan. Auto, bo już wiadomo, że ich pokonacie. Bez problemu. Mam nadzieję. No, dobrze.
I wjeżdżacie tu. Nie, nie dasz rady w tej turze. Teraz Inkslow. Ale tu jest ciężkie przejście, ciężka droga. Jakieś duchy. Sprawdzimy miasta. To nic nie produkuje. Niedobrze. Ach, teraz dopiero królowa doszła, tak? Druga brama. Ona dostała level. Dobrze. Wybiera magię. Powietrza. Ups. Coś mi zniszczono. Dobrze, teraz zobaczymy, co tutaj. Tutaj niestety głęboko w moim terytorium chodzi nieprzyjaciel. Tu. Tu co się dzieje? Tu też. Tu. Ojejkuś, no to nieładnie. Co mogę coś produkować? Nie. No to głęboko w moim terytorium jest po prostu nieprzyjacielskie oddziały są. To być może silne. Potrzebujemy jakichś herosów nowych. Kto to jest? Tu jest coś, tu ktoś jest. A to jest jeszcze... Giselda. Giselda, to wyjedź. Gdzie ty jesteś? Tu. Giselda przejmie tą obronę. Jedź tu. Dobra, muszę ci stworzyć nową armię, Giselda. Teraz tak, pokaż mi król... Aha, bo to się otworzyło. I wyskoczyły na mnie jakieś demony i teraz mam tu walkę. Dobra.
Co tu jest? Tu jest też Heros siedzi. Nie, to jest tylko gold, taka łuczniczka. Przecież ja miałem jeszcze jakiegoś Herosa. Tu. Tak, siedzi Heros. Jakiś początkujący, Arnando. Ale żadnych oddziałów nie ma. A oddziały są gdzie? Tutaj, tak? Tak. No to ty wyskocz tu. Arnando, przyskoczyłeś tam czy nie? Tak. I ci gwardziści. Oni są na koniach. Też tu. No zaraz dojdą. Dobrze. To oni się zajmą tamtymi rzeczami. A teraz królowa zaatakuje. To coś dziwnego. Rewart? Jeśli przechodzimy przez bramę, no to zaczynamy. Widać, że smok. Ale sam? Ojej, co to jest? Ale dziwactwo. Jeden smok. A nie, on ma takiego jeźdźca. Wyroga, the Dragon Rider, tak? Dragon Lord. 540 życia. Wali za 91. To on jeden cały oddział będzie mi na jeden cios załatwiał. Ojej, jej. Dobra. No to standardowo spróbujemy go załatwić jakoś. Ale tak ustawię tego z tyłu, żeby nie zionął w naszym kierunku. Przygotowuję czar. O, niedobrze. Konne ognia. Muszę je trochę rozproszyć. Przynajmniej jak tutaj rzuci czarem, to po nas. Ale tu nie ma miejsca. A, to dobrze jest zrobione. To powiedzmy, że tu się ruszycie.
Troszkę, troszkę mu ubywa. No wy tu, z tego kąta, no. No to prawie nic. O! Dobrze. Co teraz? Gwardia. No, musicie podjeżdżać, bo jak on tu normalnie zionie, to i tak będzie po was. Uuu, przeżyli nawet. No to ale będzie miał machnięcie ogonem. No gwardia, podjeżdżać i atakować. Słabiutko. Następna gwardia. Gdzie dojedziesz tu? No to jedź tutaj. Jeszcze jedna gwardia konna. To może wezmę ich tutaj. I tym czarem Soul Iskra duszy. Odporny na co? Uuu, dobra. Okej, królowa. Wylecz tych gwardzistów naszych. No i słabiutko. O ja pierniczę. O ja pierniczę, królowa nie żyje. I on taki czar rzucił, że wyciągnął życie z nich wszystkich. Nieźle. Nieźle. Cały oddział chyba już nie żyje. Cały oddział nie żyje. Podjedźcie tu i spróbujcie tak basz. No ale to i tak jest wszystko nic. No. Smok i pan Smoka załatwił nam królową i całe wojsko. Nasze doborowe oddziały giną niestety, jak mrówki. Krytykal, niesamowite. Niezły jest ten smok, bardzo, bardzo dobry.
Ciężki przeciwnik. Ajejku, całą armię nam zniszczył. Taki gościu, no. Zionął. No, pozamiatany. Niezła arena. Wow. No i po walce. Dobra. Chyba Inkslow dojechał do tych demonów takich. A to są zimna, tak? To nie wiem, czy Inkslow nie rzuci tego. Ale nie jestem pewien. Gdzie one są? Tu. Na zimno są wrażliwe, pisze. To rzucamy. Ten Blizzard. No, tu pisało, że odporny, ale był wrażliwy naprawdę. Dostali jak. Ten jeden w ogóle padł. Dobra. Co teraz? Ogień. No i po demonach. Królowa. Ojej, niszczą nam no te stwory. Te stwory nam niszczą królestwo tam. Łażą w środku. Dobra. I przyszedł oczywiście czempion. Wojownik. Albo kolejny mag. Nie, to bierzemy wojownika. Muszę to zobaczyć, co on tu zniszczy. Ojejkuś, tu było coś i zniszczył to, no. Uch, te wstrętne stwory nam niszczą krainę. A ja w ogóle nie mam tu z tyłu wojsk. To nie pracuje to miasto.
Dobra, muszę jakieś wojsko zorganizować i wyjechać. To jest Giselda, tak? Czy co? O, to są oni. To są już gwardziści. To idźcie tu. To jest Giselda, ale tu coś było. Tu już są oddziały. Auto. Może się jeszcze tego załatwić w tej turze? Nie. Dobra. Co wy robicie? Troszkę oddziałów, proszę. Na koniach. Kuszniczki. Ile mam koni? 46, dobrze. Magiczki ognia. Dobra. Gwardia konna. Dobra. Okej, tyły jakby zabezpieczone. Co to jest? Miasto, które nie pracuje. Dobra. Teraz armie, gdzie są moje? Inkslow. Oj, ten Inkslow znowu wpadł w jakieś demoniczne stwory. Atakuj to. Przecież ty przed chwilą się biłeś. Uuu, teraz masz takiego dużego demonka. Też nie lubi lodu? Nieładnie, no. Pokaż go, pokaż, gdzie on jest. Ten. Ten z kolei, nie lodu, ten z kolei. Ale spróbujemy. Lightning, czyli błyskawice. Było wrażliwe na błyskawice. O. Szybko mi załatwić go. Coś podejrzanie mi wygląda. Jeszcze zacznie czarować, wykończy mi pół armii. A co tutaj z tyłu stoi? A skąd ty się tam znalazłeś? Ach, on tam coś wyczarował już. Co cwaniaczek. No. No i Inkslow. Proszę. Dobra. I awansował, bardzo dobrze.
No, ten jest normalnie, będzie już odporny na czary prawie. Tutaj kończymy ten odcinek. Na razie do widzenia. Królowa niestety nie żyje, może w następnym odcinku już jest wskrzeszą ją w mieście. Na razie.